Tak, moi drodzy, tak? Dochowałem się takiej rozsady. Patrzcie. Powiem tak, zadowolony jestem. Ona jest tak tutaj nie wszędzie równa, z tego względu, że wiecie, boki zawsze trudniej, mają zimniej, no. I tak nie rosną. Także tutaj mamy troszkę mniejszy, a tutaj mamy w sam raz, moi drodzy. Środek zawsze szybciej dochodzi. Rozsadę ja może wyrwę. Gdzie wam wyrwać? Tu, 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 tu. Patrzcie, moi drodzy, jak kikutki. O. Patrzcie, taka rozsada. Zawijająca się na paluszek. To znaczy, że jest nieprzenawożona. Ja ostatnio nawet, powiem, troszkę mniej wody podlewam z tego względu, że gdzieś coś u nas nadają przymrozki. Oglądałem Łowcy Burz, <laughs> taki brodaty jak ty, <laughs> jak pan redaktor. I on to zapowiadał u nas poniedziałek. Mogą być przymrozki do minus coś, a wiecie, jak pogoda wskazuje na -1, to u nas jest -2. Jest takie troszkę ryzykowne, bo wiecie, w tym roku aż tyle rozsady nie mam, żebym tutaj, wiecie, powtórnie nasadzał, czyli dublował nasadzenia. Tam troszkę w paletkach, bym powiedział, jest 3/4, a tutaj jest, no tu jest pełna rozsada, oprócz tego klina. Tutaj, a to jest klin taki, żeby widać było, że pod spodem jest piasek, widzicie, bardzo ładny piasek oraz jakieś 2,8 cm ziemi takiej użytkowej. I tak to wszystko na tym rośnie. Także rozsada naprawdę fajna, bym powiedział, nawet nadaje się do wyrwania wszystko. Nie wiem, co robić. Troszkę za szybciej mi tutaj wyszło, ale no dobra, może jakoś sobie poradzimy. Zawsze to mamy, możemy sobie przyciąć. Zobaczcie, jakie to kikuty są. Patrzcie. To jest dopiero rozsada, bez żadnych liści. Kikut, kikut. Korzeń w miarę, chociaż spodziewałem się troszkę większy, wiecie, jak u mnie, ale nie ma co narzekać. Nie widzę oznak chorób, to też jest fajnie, bo wiecie, nie sztuka, bo czasami jest tak, że rośnie, rośnie i później się robi takie placy żółte. Także tu placy w tamtym roku były w kilku miejscach, ale tu w tym roku nie ma nic. Tam jest troszkę mniejszy, to dobrze, wiecie, bo się nie da wszystkiego na raz wyrwać. Tak szczerze mówiąc, to tylko wziąć wszystko i zrywać Sektorami. Tu tak podzielić, tu jest troszkę mniejszy. Zacząć, my chyba jutro nawet zaczniemy tak zacząć stąd i wyrywać. Środek, tam jest troszkę mniejszy, tam na końcu jest troszkę mniejszy, tu jest troszkę mniejszy środek. Środek jest zawsze wyższy, tu troszkę gorzej.
Wiesz, jak w Indiach nabierają rozsadę? Szuflami.
Szuflami. Powiem Ci, że to nawet ktoś tu nawet od nas nabierał tak szuflo, wiesz, tak i w skrzynkę.
No.
Powiem, jakbym miał dużo tej rozsady, może bym tak samo zrobił, ale wiecie, tu jest troszkę mniejszy i bardzo dobrze, że jest troszkę mniejszy, bo wszystkiego nie dam rady wyrwać. Ale naprawdę ma dość nawozu. Ja tutaj może zużyłem to, co jest na piasku, to jest jakieś 10 kg, taki 10 kg wieloskładnika. Tutaj azofoska pylista, ale ja to pomieszałem, troszkę azofoski, troszkę wieloskładnika, troszkę jaramili. Porozsypywałem 10 kg na wszystko. I tutaj może z 1,5 kg tego kizerytu. Kizeryt 18, 18, 18. Nie kizeryt, tylko to jest krystalon.
Krystalon.
Ten zielony.
Mhm.
1,5 kg już w sumie od tygodnia nie nawożę w ogóle. Ja widzę, że tu tylko brakuje wody. Wiecie, tylko brakuje wody, bo jakbym tak lał naprawdę wody tyle, co trzeba, to już by było tak. Tak by było. To by wszystko wyłożyło. A naprawdę nie jest ten czas, z którym można na pole wyjść. Pole tu w sumie przygotowane. Rano jadę z opryskiem, bo ja nie lubię pryskać w nocy, bo wiecie, tu tam końcówki, nie końcówki. Tutaj wszystko już opryski mam przygotowane. Zaraz sobie naleję. Przygotuję sobie wodę, no, żebym tylko ciągnik wsiadł i pojechał pryskał. No i oczywiście przemieszał tę ziemię też.
Jak hydroponika?
No hydroponika jest troszkę może gorzej, ale ruszyła, no.
Chodź tam. Znowu mieszam. Znowu nawozy.
Patrzcie, korzenie jak, kurde, jak u Mikołaja jaja. No znaczy no Mikołaja broda. My to wszystko zetniemy, bo żeby lepiej nam się było wyciągać. Przez to wybrałem te multipalety, żeby one są takie stabilniejsze, bym powiedział. Widzicie.
Wyciągnij jedną rozsadę. O.
To jest mała. Za 2 tygodnie będzie. Znaczy my w sam raz zaczniemy tam tradycyjnym. Można spokojnie sobie, nie wiem, na sałatkę dać czy coś. Powiem tak, że tytoń ma takie coś, że tak, przycinamy go. Tutaj liście nas nie interesuje, możemy go przyciąć. I korzenie też możemy przyciąć wtedy. Kurczę, tam jest taki korzeń główny, korzenie poboczne. Także to bardziej prawie, że roślina szybciej rośnie. Ścinamy to, nie wiem, czy będzie jakoś opracować jakąś technikę.
No packą metalową.
Jakąś packą czy coś. Przed wyciągnięciem rachciach, bo wtedy przy sadzarce będzie nam się gorzej w te kubeczki wkładać chyba. No także troszkę podrosło, nie powiem. No troszkę jest, jakiś trochę wizerunek jest, no. Aż tak nie upadłem do końca. No podoba mi się, że to jest bezobsługowo. No fajnie, wiecie, ja tylko przychodzę tutaj, tunel sobie otworzę z jednej, z drugiej strony i tyle. Tyle mojej roboty. A tam? No, 1,5 godziny trzeba wodą.
Na stojąco.
Po wymianie wody to jest czwarta dawka nawozu. EC 1.2. No rozsada rośnie z dnia na dzień. Jest po prostu widoczny progres.
Patrz, jakie korzenie są uśmiechnięte, zobacz. No dobra, pomalutko, pomalutku. Moi drodzy, się nauczę. Nie ma tego, że tak fajnie to by wyszło, o, raz, ciach, położył i już urosło. Nie ma takiego czegoś, trzeba się uczyć, no, na błędach. To zdechło, to zdechło.
Lejemy wodę. Cały dzień.
Oto jest dzień, oto, którym schylam się, którym schylam się.
No cały czas tak sobie śpiewam.
Mówiłem wszystko hydroponikę założyć? Mówiłem? Czy nie mówiłem? A teraz muszę klęczeć.
A mata leży obok.
No. No co mi po tej macie? Ta mata potrzebna jak umarłemu.
Matę ci kupiłem.
Wiesz co? To matę to można sobie na jogę założyć, wiesz? No to trzeba było coś jakieś takie pozakładać na kolana, ale nie na kolanniki, sztywniaki.
Przecież ci kupiłem z MILWAUKEE.
Słuchaj, to nie jest... Najlepsze to by były portki, ale jest gorąco. I włożyć takie w tych portkach są takie kieszenie na kolanach. I wtedy można było coś włożyć, jakąś piankę czy coś, a tu mnie kolana już zaczynają swędzić.
Jak tam rozsada? Mhm.
No ale takie życie. A co ona tu robi? Trzeba było hydroponikę założyć, to byś wziął Krzysiek paletki, wyniósłbyś ten koło fotowoltaiki i wsadziłbyś na przyczepę i byłoby, a tak? No wiecie, człowiek tak przychodzi tu rano, poczyta komentarze, niektóre fajne, o strażakach. <laughs> Chciałbym poodpowiadać, jak pan redaktor się nie zgodzi, a to wygląda. To taki...
Nawet mnie nie zapytasz, tylko mówisz na wizji i robisz ze mnie jakiegoś tyrana.
Tak?
I no, to proszę cię, tam takie alkoholicy siedzą, że...
Coś gorszego nie ma jak tutaj.
No, tak.
Przynieś mi rękawiczkę. Ja mam takie brudne.
Zimno ci?
W polu będziesz miał. Jakieś kiedyś mój roboty.
No. Trzeba przerwać pierwszy taki rzut. Powiem tak, tu jest mniejszy, tam jest średni, tam jest tego, ściągamy tutaj. Dobra, rozsada jaka jest, taka jest, ale trzeba ją po prostu pierwszy przyrzadzić, żeby jakiś gnilec się nie rzucił, chociaż mamy na razie tak w dwóch miejscach troszeczkę nam, bym powiedział, z garść tytoniu się zmarnowała. Bardzo ładnie tutaj korzenie się tutaj prezentują, są świeżutkie, dochodzą do piasku i podzem nie cieknie. No.
To jakiś dzień? 10 maja. Jutro sadzimy?
Myślę, że jutro coś posadzimy, kawałek jest wyrobiony. Po co ty tu wsadziłaś nogę?
Wolne było.
No dobrze, jak będzie woda na drugi rok, to nogi nie wsadzisz.
Będę fruwać.
No, na drugi rok wszędzie woda. Takie wodospady zrobimy. Tak przelewać.
Na szumak?
Tak przelewać. <laughs> No, przelewać. Mało to, żebym do szpitala nie poszedł po ty... <laughs> Kurwa, weź, patrz jaki za mnie leje się, a ty nagrywasz.
No ze mnie też.
Daj, ja się wytę o ciebie. Co ty tak chodzisz, kurwa, w białej koszuli? Możesz sobie krawat jeszcze założyć. A, krawata ci nie trzeba, to broda jest.
Muchę.
Weź to
Zwisa.
Czy ktoś ma taki coś w hydroponice? Ze 20 centymetrów. Ale wiecie, to nie jest ważne.
O.
Tak ma wyglądać. Ale jak można tam rwać, o, można sobie poprzerywać, o, tak wyrzucić. Aby nie do środka. Żeby